Cześć, szybka aktualizacja a propos Xiaomi Watch dwa Pro. Wczoraj dokładnie w nocy, z wczoraj na dzisiaj, miała zmiana miejsce czasu z zimowego na letni i zegarek działa jeszcze gorzej. Wiem, że trudno w to uwierzyć, ale tak jest. Zobaczcie sami. Zobaczcie, włączymy sobie trening. Przykładowo niech to będzie bieżnia. Włączam zegarka i trochę pomacham ręką, żeby nabić trochę kroków i nie tylko, ale nie o to chodzi. Wiem, że to krótko, ale zobaczcie, że w ogóle nie pokazuje pulsu, w ogóle. Natomiast sam puls jako tako jak najbardziej mierzy i działa. Zobacz, no jest przed chwilą, tak? Zmierzony sto trzydzieści cztery, sto trzydzieści dwa, czyli powinien, e, pokazać się tutaj, e, na, na tej rozpisce. Nie ma, po prostu nie ma pokazywania pulsu podczas treningu. Monitorowany jest, ale można go podejrzeć dopiero po zakończeniu treningu w aplikacji. Podczas na przykład biegania nie ma możliwości, żeby zobaczyć, w którym tempie biegamy. To nie wszystko. Dzisiaj od rana całkowicie przestał mi liczyć jakiekolwiek kroki, więc nosiłem go, a kroków było zero. Dopiero po restarcie zaczął te kroki liczyć. Natomiast jeżeli chodzi o funkcję pokazywania, resetowałem go nawet dzisiaj do ustawień fabrycznych, żeby nie było. Straciłem wszystkie moje aplikacje zainstalowane, zainstalowane tarcze zegarka, muzyka offline ze Spotify'a, nic to totalnie nie działa, więc jutro zegarek leci na reklamację i szczerze mówiąc, mam nadzieję, że po prostu zwrócą mi pieniądze, bo to jest szajs, jakich mało. Najgorszy gadżet elektroniczny, jaki kiedykolwiek kupiłem. Przyznaję się bez bicia.